Dziś przyjmujemy do grona doktorów honoris causa trzech wybitnych uczonych, ale przede wszystkim niezwykle odważnych, zaangażowanych i oddanych swoim uczelniom rektorów. Chcemy w ten sposób uhonorować panów profesorów jako pierwszych demokratycznie wybranych rektorów gdańskich uczelni w wolnej Polsce. To ich praca przełożyła się na rozwój gdańskiego szkolnictwa wyższego i bez przesady można powiedzieć, że trzy wspomniane uczelnie są dłużnikami swoich rektorów. Wszyscy trzej, poza niezbywalnym wkładem w rozwój nauki, zostali bowiem wyróżnieni za podejmowanie działań integrujących gdańskie środowisko akademickie.
Potrzebujemy w wymiarze instytucjonalnym, ale i osobistym ludzi drogowskazów, którzy zapisując przez długie lata ciężkiej, pełnej pasji i poświęcenia pracy, karty swego życia stworzyli swoisty kodeks, kanon moralny dla potomnych, z którego należy czerpać wzór i otuchę, do którego trzeba się odwoływać, przypominając nieustannie sens wartości akademickich, takich jak prawda, odpowiedzialność, wspólnotowość, otwartość, wolność nauki i myśli, w oderwaniu od których nie sposób budować uniwersytetu.
Profesor doktor habilitowany Stefan Angielski pochodzi z Wołynia. W czasie II wojny światowej był z najbliższą rodziną wywieziony na wschód. Po powrocie do Polski podjął studia na Wydziale Lekarskim Akademii Medycznej w Gdańsku, z którą związał swoją zawodową przyszłość. Profesor Stefan Angielski to wybitny specjalista z zakresu chemii fizjologicznej. Pracował także na uczelniach zagranicznych. Twórca Katedry i Zakładu Biochemii Klinicznej Akademii Medycznej i ich wieloletni kierownik. Zarządzał także Instytutem Patologii. Prorektor Akademii Medycznej, a w latach 1990-93 jej rektor. Jeden z inicjatorów utworzenia wraz z Uniwersytetem Gdańskim Międzyuczelnianego Wydziału Biotechnologii. Społecznik, honorowy prezes Wojewódzkiego Związku Sybiraków w Gdańsku.
Wybitne osiągnięcia naukowe profesora Angielskiego, gdańszczanina o światowej sławie, sprawiają, iż Uniwersytet Gdański postanowił nadać mu tytuł doktora honorowego naszej uczelni. Jestem przekonana, że obecność pana profesora w gronie doktorów honoris causa Uniwersytetu Gdańskiego stanowi dla naszej całej społeczności wielki zaszczyt.
Illustrissime Domine, Professor Stephanum Angielski, titulum honores iura et privilegia omnia doctoris honoris causa Universitatis Gedanensis in te solemniter confero.
Profesor doktor habilitowany Zbigniew Grzonka jest absolwentem Wydziału Chemicznego Politechniki Gdańskiej. Z Uniwersytetem Gdańskim związany jest od początku jego istnienia. Kierował Instytutem Chemii, był dziekanem Wydziału Matematyki, Fizyki i Chemii, a w latach 1990-96 rektorem Uniwersytetu Gdańskiego. Profesor Zbigniew Grzonka jest autorem ponad 200 publikacji naukowych i kilku patentów. W swojej pracy naukowej zajmował się aminokwasami, peptydami oraz białkami, ich strukturą, syntezą i aktywnością biologiczną. Doświadczenie zawodowe zdobywał również na uczelniach zagranicznych. Jest współzałożycielem dwóch fundacji wspomagających uczelnie: Fundacji Rozwoju Uniwersytetu Gdańskiego i Fundacji imienia Johanna Herdera. Zasługi akademickie i naukowe profesora Zbigniewa Grzonki zostały uhonorowane licznymi odznaczeniami i nagrodami.
Nadanie profesorowi Grzonce godności doktora honoris causa Uniwersytetu Gdańskiego to podziękowanie za jego wieloletnią pracę w uniwersytecie, za wybitne osiągnięcia naukowe i za umacnianie rangi Uniwersytetu Gdańskiego oraz Pomorskiego Ośrodka Naukowego i Akademickiego.
Illustrissime Domine, Professor Zbigniew Grzonka, titulum honores iura et privilegia omnia doctoris honoris causa Universitatis Gedanensis in te solemniter confero.
Profesor doktor habilitowany inżynier Edmund Wittbrodt, absolwent Wydziału Mechanicznego Technologicznego Politechniki Gdańskiej. Po studiach rozpoczął pracę na Wydziale Budowy Maszyn. Był profesorem wizytującym na wielu uczelniach w Europie i Stanach Zjednoczonych. Obszar naukowych zainteresowań profesora Edmunda Wittbrodta to budowa i eksploatacja maszyn oraz technologie kosmiczne i satelitarne. Były dziekan Wydziału Budowy Maszyn, a w latach 1990-96 rektor Politechniki Gdańskiej. Inicjator powołania Trójmiejskiej Akademickiej Sieci Komputerowej TASK, współzałożyciel Stowarzyszenia Absolwentów Politechniki Gdańskiej. Profesor Edmund Wittbrodt był przewodniczącym Rady Rektorów Pomorza Nadwiślańskiego i przewodniczącym Konferencji Rektorów Polskich Uczelni Technicznych. Senator RP pięciu kadencji, były minister edukacji narodowej, działacz społeczny, były prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego.
Profesor Edmund Wittbrodt jest przykładem wybitnego badacza i nauczyciela akademickiego. Zarazem przykładem możliwości łączenia na wysokim poziomie pracy naukowej i dydaktycznej z działalnością społeczną, w tym parlamentarno-polityczną na szczeblu krajowym i europejskim.
Ma m.in. bardzo ważny wkład w proces ulepszania stosunków polsko-niemieckich, także za sprawą pracy na rzecz integracji Polski z Unią Europejską.
Illustrissime Domine, Professor Edmundum Wittbrodt, titulum honores iura et privilegia omnia doctoris honoris causa Universitatis Gedanensis in te solemniter confero.
Doctoris honoris causa Universitatis Gedanensis titulum iura et privilegia omnia contulimus, et eiusque rei fidem hoc diploma Universitatis Gedanensis sigillo sanciri iussimus.
Wejście w 10. dekadę życia samo w sobie jest dla mnie sukcesem i nagrodą od losu. Fakt, że mogę otrzymać to wyjątkowe wyróżnienie i być w tym szacownym miejscu razem z Państwem, jest wspaniały. Sprawność umysłu w tak zacnym wieku zawdzięczam nauce. I dziś chciałbym podziękować osobom, które we mnie tę pasję do nauki rozbudziły, które pozwoliły mi rozwijać moją miłość do biochemii.
Byłem świadkiem, jak moja alma mater stawała się z biegiem lat uniwersytetem zaliczanym do najlepszych w kraju, o znaczącej renomie międzynarodowej. Zawdzięczamy to pracy wielu pokoleń profesorów, wykładowców, uczonych.
Jesteśmy i powinniśmy być dumni z naszych osiągnięć, w tym także z wychowania tysięcy absolwentów.
Wyróżnieniem dla mnie jest też to, że uroczystość ta łączy się z jubileuszem 50-lecia Uniwersytetu, a także to, że uhonorowani zostali również profesorowie Stefan Angielski i profesor Zbigniew Grzonka. Dzisiaj właściwie jest też jakiś jubileusz, bo to 30 lat temu właśnie zostaliśmy rektorami naszych uczelni i to, co dobrze chyba wszyscy pamiętamy, że mieliśmy wspólną wizję zmian w naszych uczelniach.
Zaszczytem dla Uniwersytetu Gdańskiego jest móc przyjąć panów rektorów seniorów do grona swoich doktorów honorowych. To najpiękniejszy honorowy patronat, jaki zyskuje jubileusz 50-lecia naszej Alma Mater.